To są karaluchy.
Escarabajo, ajá.
Ale chrupnął.
Mira, hermanito, aquí te traemos esta lucecita.
Polonia.
Drodzy Państwo, wchodzimy do supermarketu Chedraui. Jest to nasz pierwszy supermarket w Meksyku. Pokażemy Wam, jak wyglądają ceny za poszczególne produkty, jeżeli oczywiście będzie to możliwe, bo słyszeliśmy, że ochroniarz nie pozwala na to. Zacznijmy więc od alkoholu. E, na pierwszy rzut wino Carlo Rossi, bardzo popularne w Polsce, sto dwadzieścia pesos, czyli na złotówki to mniej więcej dwadzieścia cztery złote. No nie jest to jakaś niska cena. E, dalej. Kolejne wina. No to jak sobie przeliczycie, czyli każdą cenę podzielicie przez pięć, to okazuje się, że średnio wino kosztuje <clears throat> od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych, to zależy. Casillero del Diablo, też widziałam je w Polsce, no kosztuje ponad czterdzieści złotych. Martini, szampan trzysta czterdzieści, no też już jest to jakaś kwota, tak? No to, to już bardzo dużo, bo to wychodzi prawie siedemdziesiąt złotych. No więc to jest bardzo duża cena, więc już, y, można pierwszą tezę postawić, że alkohol jest taki sam albo droższy niż w Polsce. Jeżeli chodzi o ceny pieczywa w supermarkecie, to bardzo podobne jak w Polsce. Taka bagietka, no jakieś trzy złote, dwa peso, no więc nawet się tego za bardzo nie da podzielić, no da się, to jakieś czterdzieści groszy. Mniejsza bułka, jakieś dwadzieścia trzydzieści groszy. Słodycze, słodycze i jeszcze raz słodycze. Pełno słodkich ciasteczek, croissantów, rogalików i tutaj takich trochę innych, nieznanych mi dotąd. Zobaczcie, wygląda jak kromka chleba posmarowana czymś. Mante Quilla, nie wiem, czy dobrze wymówiłam, i też nie wiem, co to znaczy. No i te kłącze. Mamy mleko, słuchajcie, no tutaj chyba jest litr, no prawie dwa litry mleka za trzydzieści pięć, czyli jakieś siedem złotych. Tutaj takie zwyczajne, czyli litrowe mleko za dwadzieścia pesos, czyli około czterech złotych. No ceny wydają się być bardzo podobne jak w Polsce. Cena za szynkę dwadzieścia pięć gram, e, dwieście, tak, dwadzieścia pięć deko, przepraszam, za pięćdziesiąt pesos, czyli za dziesięć złotych. Ser żółty na wagę. Mamy tak, em, siedemnaście, piętnaście deko za dwadzieścia sześć pesos, czyli jakieś pięć złotych. No i mamy koko cztery z groszami za kilogram. Zapytałam się, e, tutaj pana, jaki, gdzie są torby na pieczywo. No i wskazał mi taką tacę, a więc trzeba nabrać na tą tacę pieczywo, a następnie podejść tam do kasy, pan to zważy i zapakuje dopiero w odpowiedni, e, woreczek.
Zauważyliśmy, że w tym Mexico City są takie tematyczne uliczki. Teraz weszliśmy tu, szukając tego marketu naszego, że wszędzie sprzedają, znaczy sprzedają, wszędzie są takie rzeźnie i Wszędzie pełno kurczaków. Niż w Polsce.
Wczoraj byliśmy na przykład na uliczce, na której wszędzie były tylko warsztaty samochodowe. Widzieliśmy jeszcze uliczkę pełną elektroniki, światła, lampy, żylandory, szok.
Tak. Wszędzie sklepy oświetleniowe.
Enigma. Uwaga, uwaga, wchodzimy do ogromnej pastelarii Madryt. Słuchajcie, no wydaje mi się, że będziemy tutaj w raju, ponieważ tutaj na wagę można zjeść coś meksykańskiego, różne tortille, tacosy, tosty oraz słodycze. Średnio po dwa złote kosztuje taki deser, dwa trzy złote. Więc chyba dobra cena. Wszędzie galaretki.
Weźmy.
Wygląda jak panna cotta trochę, ale bardziej właśnie jak pasta de nata. Podobno im bardziej były spieczone, tym lepsze, ale ja tam wolałam mniej. Nałożysz mi, Kuba? Czy jedną bierzemy tylko?
No to weźmy na spółę, a coś innego spróbujemy.
Dobra. Patrzcie, jakie fajne rzeczy. Tutaj są te przysmaki, które były w supermarkecie, które widzieliśmy. To wyglądają jak chleb posmarowany czymś białym, ale nie wiem czy...
Chleb ze smalcem.
<laughs>
Tu słodkie, tu słone. Ciekawe jakoś, nie?
Tak.
Ulica Sinaloa, także kto oglądał Narcosa, ten wie.
Rum o Tandaria.
Eee.
Please you choose.
Ah, ok.
<laughs>
<laughs>
Kuba rozpoczyna degustację. Kuba, pokaż, co tu masz.
No mrówka taka.
Zaczynamy od mrówki.
Taka gruba jakaś mrówka, nie wiem.
<laughs> Smacznego!
To spróbujemy.
Okiem kamery. <laughs> Jak smak?
Takie gorzko dziwne, nie wiem.
Zagryzasz limonką.
Tak, wezmę kilka do buzi, żeby poczuć lepszy smak. Trzy mrówki.
Takie dziwne trochę. Nie jest tragiczne, bo nie, nie, że niedobre, ohydne. Takie jak,
Do czego byś to porównał?
jak takie jakaś kora drzewa, choć nigdy nie jadłem kory drzewa, ale coś takiego z lasu jakbym zjadł.
<laughs> Dobra, dawaj, jedz następny kawałek. Co teraz byś chciał?
Dobra, próbuję tego.
Dawaj.
Skorpion.
Mini skorpiona.
Mini skorpion. Nie wiem, czy to się...
Dawaj tego wariata. Oddam ci swoją część, więc smacznego. Mamy jeszcze moskola, więc może moskol przed wypij. Sama nie wiem.
Nie, chyba po, żeby przepaliło to, to coś, nie?
Pokażę, jak wygląda w środku.
On jest pieczony, ale widać włoski na nim.
Fu.
Tutaj ma... Tu ogon już zjadłem. Tu ma te, jak to się mówi, kły, nie wiem. Tu te y, szczypawy takie, no.
<laughs> Smacznego.
Kto się interesuje skorpionami, to lepiej by to opisał, no ja...
Ale chrupnął.
Hmm. Teraz porównując do mrówek, to jest smaczny. Po prostu jakbyś, jakbyście chipsy jedli. Tutaj pan też przyprawił je, także...
Okej.
Ale mrówki takie bez szału.
Dobra.
Dobra, mamy tu jeszcze dwa takie...
I nie wiem, co to, jakiś karaluch może.
Nie, to są jakieś takie jak żuki. Martynie dostanie, zostawię większego.
Nie musisz. Żuczek. Pan Żuczek. W przyprawach.
Dobra, w przyprawach. Spoko.
Dobre? Czyli mrówki najgorsze z tego setu.
Dobry. No mrówki takie są bez szału, nie że są niedobre, tylko takie... Ale to takie przyprawione fajnie. Można...
Później jeszcze będziemy czekoladki jeść.
Tak.
Teraz czas na mnie. Mmm, spoko.
Mówiłem, że spoko.
Faktycznie jak chipsy. Posypane taką przyprawką jakąś chili. Mm, coś takiego. Jest okej. Kochani, a przede mną skorpion w czekoladzie. Ciekawe, jak będzie smakował. Czekolada jest biała, lubię białą czekoladę. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Uwaga na jeden kęs. Jest spoko.
Jaki słodko-słony, czy...
Mm, cały słodki. Praktycznie w ogóle nie czuję tego skorpiona. Jest słodko. To są karaluchy.
Uh, escarabajo, ajá.
Karaluch.
Karaluchy.
Ah, it's a, it's a caterpillar.
<laughs>
It's a, pues más o menos como gambas, de camarón.
Krewetki. Nie, yeah, nie, yeah, I know.
Es langostino de, ajá.
Shrimp. Okej. Możesz jedną shrimp sobie jeszcze zjeść, jak chcesz.
Dzięki. <laughs>
<laughs> Też?
No dobra, to dawaj.
Dziwne.
Ale są dziwne. Jak najgorsze ze wszystkich tych najbardziej egzotycznych to te krewetki takie jakieś niedobre.
Takie sobie, najgorsze ze wszystkiego.
Za jedzenie robaków trzeba zapłacić teraz. <laughs> Ale nie było tak źle.
Fajnie, smacznie bym powiedziała nawet, że było. Jak chrupeczki w panierce.
Na, na tarantulę jeszcze sobie robimy czas. Wracamy z tej degustacji e, robakowej i idziemy przez taki pasaż główny, właśnie tutaj pełno stoisk było. Tutaj za mną e, rozwiniętych na takich kocykach. I nagle właśnie widzimy, a wszyscy się zwijają bardzo szybko.
Tak bardzo energicznie, agresywnie, wszyscy uciekają. Patrzymy, o co chodzi. Okazało się, że e, no, policja nadjechała i zaczęła po prostu biec i gonić tych wszystkich, te wszystkie osoby, które tutaj nielegalnie, no domniemamy, że to nielegalny po prostu handel jest prowadzony. Tak więc akcja była na maksa, nagle zatrzymany ruch, wszyscy stoją, patrzą się. No nieźle to wyglądało.
No taki ciekawie to było. No lekko tam zdążyłem trochę nagrać, ale wszystko tak się działo szybko, że trwało to dosłownie chyba z siedem sekund. Nie? Także refleks mają chłopaki. Uciekaj.
Bendita Santa Muerte, fortaleza contra mis enemigos. En tus manos me encomiendo.
Mira, hermanito, aquí te traemos esta lucecita.
Me encomiendo para salir cada mañana antes de irme. Ando al vergazo, con usted sigo firme.
Znajdujemy się w trochę creepy plenerze, a mianowicie to, co przed chwilą widzieliście, te miłe panie laleczki, to Santa Muerte, co oznacza święta śmierć. Tutaj Meksykanie mają taką tradycję, że jakby wierzą w to, że śmierć to nie jest nic strasznego, tylko wręcz przeciwnie, można ją czcić, cieszyć się. I właśnie te lalki, które przed chwilą widzieliście, to, to one są jakby na cześć. Dodatkowo film, filmik, na którym widzieliście przed chwileczką, to jak taki szaman jakby święci tą lalkę, to, to właśnie to jest to czczenie, aby ona przynosiła szczęście i, i kojarzyła się jakby z czymś dobrym, jako ze śmiercią. Słuchajcie, wracamy właśnie z tego mercado, na którym były te Santa Muerte i, i muszę wam powiedzieć, że na jakiejś, nie wiem, długości pięciuset metrów No, widzieliśmy już gdzieś ze trzydzieści parę lekkich obyczajów.
Zaraz będą stały właśnie za nami.
Zaraz za nami, za nami będzie jedna stała. O, właśnie zaziewała. Nie będę takich chamsko, chamsko <laughs> nagrywać. O, pan machał. Nie będę takich chamsko nagrywać, no bo to nie wiadomo, jakie to są zasady, czy ktoś ich nie pilnuje.
Tu dwie kolejne zaraz.
Ale zaraz dwie kolejne, ale jesteśmy generalnie w szoku, bo jest dopiero osiemnasta, więc to takie dość dziwne. Generalnie ta uliczka chyba nie należy do na, najbardziej bezpiecznych. No to targowisko i ta dzielnica, na której byliśmy, może inaczej, nie jest turystyczna i tyle.
No, znaczy nie widzieliśmy w ogóle żadnego turysty. W sumie mało jest turystów, no ale tu w ogóle nie było żadnego.
Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Antes de morir me quiero cantar mil versos del alma. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Bravo.
Gracias, muchas gracias.
Brawo! Brawo!
<laughs> Perfecto.
Polonia!
Chciałam powiedzieć kilka słów o wczorajszym wieczorze. Bawiliśmy się ekstra na placu Garibaldiego, było wspaniale, było pewno, pełno mariatów, mariachi, jakoś tak. <laughs> W każdym razie oni grali, grali na wasze życzenie, wystarczyło im rzucić jakimś pieniążkiem i oni zaśpiewali dla was i zatańczyli co tylko chcieliście. Super się bawiliśmy. Później poszliśmy do meksykańskiego baru, w którym okazało się, że było show, mariachi grali na żywo, były też występy, generalnie było super. E, jedyne co, no to ta atrakcja trochę nas kosztowała. E, tutaj taka przestroga dla Was, że jeżeli znajdziecie się na placu Garibaldiego, no to nie ufajcie <laughs> Meksykanom, nie idźcie za nimi, my nigdy tego nie robimy, nie wiem dlaczego wczoraj daliśmy się ponieść tym emocjom i poszliśmy za, za Meksykanem. E, w każdym razie Było fajnie, więc nie ma czego żałować, natomiast kiedy doszło do rachunku, no byliśmy trochę zdziwieni. Za tę imprezę zapłaciliśmy ponad tysiąc pesos, czyli ponad dwieście złotych, co na pesosy i na Meksyk jest bardzo dużo. E, natomiast, no jakby dlaczego tak się stało? A mianowicie w menu e, drobnym druczkiem było napisane, że podczas show jest doliczana opłata pięćdziesiąt pesos od osoby i dodatkowo piętnaście procent jakby tipu. No i jeszcze na rachunku zobaczyliśmy podatek od tego, że w ogóle przyszliśmy do restauracji, no i wynosił on też ponad sto pesos, więc uważajcie. Czekamy właśnie na swój obiad, będziemy mieć jakiś chicharron, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale była tutaj okropna kolejka, czekaliśmy chyba z dwadzieścia parę minut. Wszyscy Meksykanie tutaj stoją, mówią, że jest super, no więc zobaczymy, nie wiemy nawet, co <laughs> zamówiliśmy, także życzcie nam smacznego. Nawet smaczne, nie wiem dalej, co to są za składniki, poza awokado, sosem chili, pomidorami i limonką, niczego innego nie rozpoznaję.
Nie.
Ciekawe to jest.
Ciekawe, ciekawe.
Na pewno nigdy niczego takiego nie jadłam.
Takie, no ale takie mi się wydaje zdrowe. Wa- warzywa same.
Zdrowe. A wszystko jest na takim jakby chlebku, jakimś waza, coś takiego.
Tak. Ja już się cały, o, <laughs> trochę pikantne jest. Ja już się cały obrudzi, ubrudziłem.
Kuba jak wielbłąd jedzie obładowany. Zmierzamy właśnie w stronę metra, jedziemy na lotnisko.
Jedziemy na lotnisko i do Cancun.
E, dwudziesta druga pięćdziesiąt mamy lot. Mamy jeszcze ze trzy godziny, ale musimy wcześniej zrobić check-in, pobrać.
Tak, wszystko załatwić na lotnisku i spokojnie.
Eee, tak, nawet nie mogliśmy, słuchajcie, boarding passa wygenerować wcześniej. I wynika to z tego powodu, że nie mamy miejsc siedzących. W sensie mamy, ale daliśmy, żeby je po prostu randomowo wybrała linia lotnicza za nas, żeby nie dopłacać. No i dlatego niestety, ale musimy iść się odprawić na lotnisku, czyli być minimum dwie godziny szybciej.
Trzeci pociąg czekamy, nie możemy wejść, trzecie metro.
Metro!
Tyle ludzi jest, że masakra jakaś.
Odebraliśmy swoje boarding passy, <laughs> wyglądają tak. I to jest jedyny nasz bilet, jaki posiadamy, więc jak zgubimy ten pieprzony paragon, to nie dolecimy do Cancun. Generalnie zamieszanie jest straszne na tym lotnisku. Chodzimy, lotnisko jest tak ogromne, po prostu z miejsca w miejsce tu odebrać te tikety, w innym miejscu trzeba szukać e, jakby takiego niby gate'u, w innym jakieś porty, masakra. Także trzymajcie kciuki. Bilet za osobę kosztuje sto dwadzieścia dolarów!